Cześć, to nagranie jest dla Ciebie, jeżeli chcesz zarabiać na rynkach finansowych, ale niekoniecznie masz pieniądze, które mm, jesteś gotowa, jesteś gotowy stracić na tych rynkach, niekoniecznie masz duże środki do tego, żeby inwestować, bo wiadomo, żeby dużo zarabiać na rynkach finansowych, to też trzeba dużo wpakować na giełdy. Mm, I niekoniecznie chcesz ślęczeć godzinami i analizować rynki, mm, sytuacje gospodarcze, uczyć się tego wszystkiego, co jest niezbędne do tego, żeby faktycznie na tych rynkach finansowych zarabiać. Bo są osoby, które bardzo dużo tam zarabiają i są osoby, które bardzo dużo tam tracą. Jeżeli mm, jesteś taką osobą, która chce tam zarabiać, ale niekoniecznie właśnie masz te pieniądze, masz wiedzę, masz narzędzia i rozwiązania, to to nagranie jest zdecydowanie dla Ciebie. Ja jestem również taką osobą. Mnie się marzyło, żeby zarabiać na rynkach finansowych, natomiast ani kapitał, ani wiedza, ani chęć uczenia się tego w poważny sposób to nie były rzeczy, które, które były tożsame ze mną i mam, znalazłam dla siebie rozwiązanie i dzielę się tym rozwiązaniem z Tobą, bo jest fenomenalne. Ja nazywam się Dominika Matczak, jestem trenerem biznesu i przedsiębiorcą od ponad dwudziestu dwóch lat. Od dwóch i pół roku mieszkam w Portugalii dzięki temu, że mm, nauczyłam się pracować typowo zdalnie i a, uczę też, w jaki sposób budować swoją wolność geograficzną i wolność finansową. A ta moja nowa, jedna z gałęzi mojego zarabiania, bo to jest jedna, nie jedyna, jedna z gałęzi mojego zarabiania, czyli właśnie zaczęłam um, budować swój, swoje doświadczenia na rynkach finansowych docelowo, żeby mieć dużo pieniędzy z tych rynków finansowych. To jest coś takiego, z czym się z Tobą podzielę. Akashx to jest aplikacja i system do zarabiania, który daje nam platformę wiedzową, czyli możesz się uczyć, jak chcesz samodzielnie w przyszłości podejmować decyzje, ale daje nam też dostęp do edukatorów, czyli do osób, które ślęczą godzinami, mają dziesiątki tysięcy godzin na swoim koncie na rynkach finansowych i są na bieżąco, znają mechanizmy, znają zależności, umieją podejmować decyzje i mają nerwy do tego, żeby podejmować te decyzje. Ja mam trzech takich edukatorów, których zostało, którzy zostali mi poleceni właśnie ze względu na bardzo wysoką statysty-, statystykę i bardzo, bardzo wysoki procent skuteczności decyzji. Wiadomo, że nie ma takiego, co ma sto procent skuteczności decyzji, natomiast te, tych trzech edukatorów, których mam, to oni mają bardzo tam powyżej chyba osiemdziesięciu siedmiu procent albo nawet dziewięćdziesięciu trzech procent, zależy który. To jest bardzo wysoka skuteczność. A i mm, dołączyłam do systemu, który daje mi pieniądze na inwestowanie. Na czym to polega i dlaczego jest to takie magiczne? Akashx to jest platforma, który, w której masz dwa rodzaje sygnałów. Masz albo na poziomie, czyli tak naprawdę, tak naprawdę trzy rodzaje, mm, trzy rodzaje można by powiedzieć. Po pierwsze masz tap to trade, czyli masz tylko i wyłącznie, gdzie klikasz, że dostajesz sygnał, widzisz, że to jest ten edukator, z którego chcesz korzystać, dostajesz sygnał i, i klikasz ten sygnał i tutaj Trader, tutaj ekspert zamyka Ci to automatycznie. Jest tak skonstruowana aplikacja, że ona już obsługuje automatycznie takie transakcje. Drugi rodzaj sygnałów to jest taki, który ustawiamy ręcznie, czyli, czyli edukator podaje jakby parametry wejściowe, poziom stop lossa, czyli miejsce, w którym mamy, mamy ustawić granicę, że jeżeli cena by spadła, to transakcja ma się automatycznie zamknąć. Pięć poziomów T P, take profit jeden, dwa, trzy, cztery, pięć i mamy dokładną instrukcję, w jaki sposób to ustawić. I w zależności od tego, czy mam czas patrzeć na komórkę i czekać na kolejny sygnał, to albo ustawiam sobie T P pięć i dążę do tego, żeby zarobić na poziomie take profit, czyli tego piątego poziomu wielkości zarabiania, no, ale to wtedy wymaga większego zaangażowania, bo muszę kliknąć, jak dostaję sygnał, że, mm, że T P jeden zostało osiągnięte, to muszę przesunąć stop lossa na T P jeden. Natomiast jeżeli nie mam czasu, to ustawiam od razu T P jeden jako, jako źródło wzięcia zysku i jak wiem, że nie będę mogła patrzeć na telefon i, i nic zmodyfikować, no to mam tą bezpieczniejszą wersję. No i trzeci rodzaj, no to masz mnóstwo szkoleń, gdzie możesz się uczyć tych rynków, żeby docelowo być być może nawet takim edukatorem, czyli żeby zbudować sobie wiedzę, doświadczenie i zrozumieć to tak bardzo głęboko, żeby móc samodzielnie podejmować decyzje o rynkach. Ta trzecia opcja mnie zupełnie nie interesuje. I teraz, płacąc za dostęp do tej wiedzy, płacąc do, za dostęp do Akashex, do całej platformy i do edukatorów, do informacji od edukatorów, ty dostajesz challenge, dostajesz konto challenge'owe, które polega na tym, że mm, w zależności od pakietu, który kupisz, możesz mieć dziesięć tysięcy dolarów konta challenge'owego, możesz mieć sto tysięcy, możesz mieć dwieście tysięcy, czyli w zależności od opcji, którą sobie wybierzesz. I dla przykładu, jeżeli ktoś decyduje się na tą wersję za dziesięć tysięcy, to płaci tylko sto trzydzieści osiem euro za, za taki dostęp do platformy miesięcznie. Może w każdym momencie zrezygnować, natomiast dziesięć tysięcy dostaje do grania. I jest to wersja demo. Jeżeli nauczysz się tego i będziesz słuchać, nie będziesz szarżować, to to jest kwestia trzech tygodni, może sześciu tygodni, w zależności od tego, jak układają się rynki i na ile masz czas, żeby, żeby klikać te rekomendacje, żeby klikać transakcje. I w momencie, w którym osiągniesz w ramach tego konta najpierw dziesięć procent zysku, potem pięć procent zysku, to firma daje Ci konto z żywymi pieniędzmi, z prawdziwymi pieniędzmi. Czyli najpierw udajesz, że zarabiasz, ale tak naprawdę uczysz się tego, a potem jak pokażesz, że masz nerwy, że, że faktycznie umiesz słuchać mądrzejszych od siebie w tym zakresie i umiesz trzymać się zasad, których jesteś uczona, jesteś uczony, no to dostajesz konto z prawdziwymi pieniędzmi. I z tych prawdziwych pieniędzy robisz dokładnie to samo, co na wcześniejszym koncie demowym, z tą różnicą, że osiemdziesiąt procent zysku jest twoje, a dwadzieścia procent jest firmy. I ja sobie zadawałam pytanie na początku, jak to jest możliwe, że firma chce nam dawać żywe pieniądze do tego, żebyśmy grali. No i wiem, dlaczego chce nam dawać i jest to bardzo logiczne. Z prostego powodu. W momencie, w którym konto challenge'owe e, mamy i pokazujemy, że umiemy słuchać albo nie umiemy słuchać, tak naprawdę dostają żywe pieniądze tylko te osoby, które udowodnią, że umieją słuchać, umieją klikać, umieją trzymać nerwy na wodzy, bo to, co najgorszego może się wydarzyć, to, że ludzie zaczynają widzieć pieniądze, że zarabiają i zaczynają wymyślać sobie własne strategie. Wydaje im się, że są już tacy mądrzy na tych rynkach, że zaczynają przeszarżowywać. Ja na przykład tak wtopiłam na dwóch transakcjach, dlatego że nie poszłam za rekomendacjami. Wydawało mi się, a, a to jest takie łatwe i tak fajnie idzie. No to kliknęłam sobie mm, lota zero dwa zamiast zero jeden i zrobiłam dwie takie same transakcje zamiast jedną. No to pff, jak jedna poszła, pff, no to automatycznie straciłam na dwóch. Ale to są takie podstawowe błędy, o których się mówi, żeby ich nie robić. Ja po prostu, no właśnie. I teraz już jestem mądrzejsza o to i tego nie robię. Natomiast nie każdy jest taki mądrzejszy. Część ludzi nigdy nie dochodzi do konta właściwego ze względu na to, że nie słucha, że chce to robić po swojemu. To tak nie działa, tak? Czyli jak chcesz to robić po swojemu, to musisz się nastawić na to, że stracisz bardzo dużo pieniędzy, zanim się nauczysz. Więc założenie jest takie: słuchaj, idź wskazówkami, a zaczniesz zarabiać żywe, realne pieniądze. I mm, to, co jest bardzo ważne tylko, to to, że przy koncie za dziesięć tysięcy dolarów to trzeba mieć tą świadomość, że tam kokosów się nie będzie zarabiało. Dlatego, że tak jak ja patrzę na transakcje, to dziesięć to jest dokładnie ta sama praca, co na przykład mam kolegę czy koleżankę, którzy mają sto tysięcy konto, dwieście tysięcy konto i kiedy ja zarabiam piętnaście dolarów, oni zarabiają sto pięćdziesiąt albo trzysta. Dokładnie te same rzeczy robimy. Kiedy ja zarabiam pięć dolarów, oni zarabiają pięćdziesiąt albo sto. I to jest ta różnica, czyli Twoim celem, jak chcesz zarabiać realnie na rynkach finansowych, jest nawet jak nie masz na początku pieniędzy, to zacząć od konta za sto trzydzieści osiem euro, natomiast później, mm, natomiast później przejść do, do konta za sto, z budżetem tysiąc, czyli z stutysięcznego sto tysięcy dolarów albo, albo dwieście tysięcy dolarów. Te kwoty są w dolarach, tak? Czyli płacimy miesięcznie sto trzydzieści osiem euro, ale dostajemy konto na dziesięć tysięcy dolarów, albo płacimy jednorazowo za dostęp do platformy na cały rok I wtedy jest konto za dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem dolarów, jest konto na sto tysięcy dolarów. Dlaczego firmie opłaca się dawać takie pieniądze? Dlatego, że w momencie, w którym ktoś udowodni, że trzyma nerwy na wodzy, umie słuchać, to dla firmy to jest bardzo duża korzyść do tego, żeby, żeby dać takie pieniądze do obrotu, no bo ma dwadzieścia procent z wszystkiego, co ktoś klika. Więc jest to super. Natomiast firma też jest oczywiście zabezpieczona, bo tak jak możemy stracić konto challenge'owe, jeżeli zrobimy stratę w jednym dniu na poziomie minimum pięć procent albo zrobimy stratę całkowitą konta na poziomie minimum dziesięć procent, to tracimy konto challenge'owe. Czyli może być tak, że jak przeszarżujesz, to po prostu trzeba będzie kupić kolejne konto challenge'owe i tyle. Nic więcej się nie wydarzy, to jest i tak słaba strata, bo zwróć uwagę, że jeżeli płacisz sto trzydzieści osiem euro, a stracisz na, na tym koncie demo tysiąc euro, no to żeby do, dojść do dokładnie takiego samego doświadczenia, to byś musiała stracić tysiąc euro, tysiąc dolarów, przepraszam, a nie to euro, tysiąc dolarów, a nie sto trzydzieści osiem, więc dla Ciebie jest to atrakcyjne i dla firmy jest to atrakcyjne ze względu na to, że jest szansa, że się nauczysz i będziesz dobrym traderem. Dlaczego firmie się opłaca dać nam dziesięć tysięcy żywej gotówki, albo sto tysięcy żywej gotówki, albo dwieście tysięcy dolarów żywej gotówki? Dlatego, że te konta oczywiście też są zabezpieczone, że jeżeli stracisz w jednym dniu minimum pięć procent albo całościowo minimum dziesięć procent, to firma tak samo ci kasuje to konto, co oznacza, że firma nie ryzykuje dla nas dwieście tysięcy dolarów, tylko tak naprawdę ryzykuje dwadzieścia tysięcy dolarów. Ale w momencie, w którym ja płacę płacę za to dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem dolarów za ryzyko, a gdzie firma ryzykuje dwadzieścia tysięcy dolarów, no to dla mnie jest to bardzo atrakcyjna formuła, dlatego że w momencie, w którym mamy, mm, gdybym chciała nabyć dokładnie to samo doświadczenie, musiałabym wpakować swoich dwieście tysięcy dolarów na giełdę po to, żeby się tego uczyć i jakbym straciła nawet z tego i bym wcześniej zamknęła swoje konta, wyciągnęłabym pieniądze przed czasem, mm, przestałabym grać, no ale to dwadzieścia tysięcy stracić, a zapłacić za platformę szkoleniową dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem dolarów to jest przeogromna różnica. Czyli podsumowując, za co płacisz i dlaczego jest tak atrakcyjny ten system, dlaczego bardzo Ci go również polecam, jak chcesz zarabiać na rynkach finansowych, a, a nie chcesz się ich uczyć tak jak ja i nie chcesz pakować swojego kapitału. Kupujemy dostęp do platformy szkoleniowej, do doświadczonych traderów, do, do, do bardzo sprawdzonych, dobrych sygnałów. Mamy ogrom wiedzy, narzędzi, rozwiązań i pełną automatyzację do tego, czyli bardzo dobrze skonstruowany system, który jest łatwy do wdrożenia i który nawet, nie wiem, siedemdziesięciotrzyletnia pani, która jest w zespole mojego upline'a, ma, robi to i zarabia pieniądze na rynkach finansowych. To, co jest fajne, że jeżeli nie masz na dzień dobry dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem dolarów, żeby zapłacić za platformę za cały rok i dzięki temu mieć dostęp do do wyzwania na poziomie sto tysięcy dolarów, a nie dziesięć tysięcy dolarów, to ja jestem w stanie Cię nauczyć, w jakimi mechanizmami rekomendacyjnymi, pokazując ten biznes, uzbierać na swoje konto, czyli zarobić na swoje konto i dzięki temu mieć na tą inwestycję, żeby kupić dostęp do platformy na cały rok i wtedy masz to pierwsze konto dziesięciotysięczne, ono zostaje już Twoje i będziesz grać kontem dziesięciotysięcznym, ale w momencie, w którym kupisz sobie drugie konto, właśnie opłacisz tą platformę na cały rok, dostaniesz wtedy sto tysięcy, challenge sto tysięcy, tak? I będziesz mieć dziesięć tysięcy i sto tysięcy, więc jest to fajne rozwiązanie, bo klikając dokładnie tą samą robotę masz mm, dziesięć razy wyższe zyski niż, niż mniejsze. Więc masz z mojej strony, dołączając do mojego zespołu i budując ten, a, tą nogę taką bardzo mocno finansową, przyszłościową i ogrom milionerów jest dzięki rynkom finansowym, mm, to masz dostęp do Akaszek, dostęp do, do całej wiedzy, w jaki sposób ten rynek działa, ale też do uproszczonej wiedzy, czyli tylko i wyłącznie do sygnałów, do rekomendacji. Masz mnie jako laika, który się tego nauczył i który to robi na pokładzie, że tłumaczę z polskiego na nasze, jak ja to się śmieję i tłumaczę to wszystko w taki ludzki sposób, żeby to było zrozumiałe. Masz mnie też jako tłumacza, bo część, czyli większość edukatorów jest anglojęzycznych, ale masz też, masz też dostęp do mnie, gdzie ja pewne materiały robię typowo po polsku i, i to jest bardzo, ale to bardzo wsparciowe. Masz możliwość zarabiania na rekomendacjach i system jest bardzo ciekawy, bardzo dobrze płaci, co oznacza, że jesteś w stanie zarobić na swoje konto fundowane droższe albo po prostu też zarabiać dodatkowo nie tylko z rynków finansowych, ale także z rekomendacji i to wygląda bardzo, ale to bardzo atrakcyjnie. No i przede wszystkim nie ryzykujesz ogromnych pieniędzy, żeby zarabiać ogromne pieniądze, tylko kupujesz dostęp do platformy, czyli kupujesz edukację i nie ryzykujesz tak naprawdę żadnych swoich pieniędzy, bo ty kupujesz dostęp do edukacji, do sygnałów, czyli tak jak kupiłaś, kupiłeś jeden, drugi, trzeci, pięćdziesiąty kurs na rynku, no to tam nie dostałeś nic poza wiedzą, a tutaj masz wiedzę i masz od razu dostęp do konta challenge'owego, który mamy prostą instrukcję, jak challenge'owe konto zamienić w żywą gotówkę. Odezwij się do mnie, z radością opowie, odpowiem Ci na wszystkie pytania i pokażę Ci te mechanizmy z bliska. Jestem zafascynowana, bo wreszcie mogę budować na rynkach finansowych coś, co wcześniej było dla mnie nierealne. Ja nie chciałam, mm, ja nie chciałam e, uczyć się tego w poważny sposób. Ja nie chciałam ryzykować własnych pieniędzy. Nie mam też takich pieniędzy, żeby dwieście tysięcy włożyć na rynki finansowe, a bardzo podoba mi się opcja, że mogę zarabiać z dwustu tysięcy dolarów nie swoich pieniędzy osiemdziesiąt procent zysków. Napisz do mnie, jestem do Twojej dyspozycji i z radością poprowadzę Cię w tej podróży po Twoją wolność finansową i geograficzną właśnie na rynkach finansowych. Pozdrawiam Cię serdecznie z mojej pięknej Portugalii.